Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zaczynamy relację z czwartego dnia Rajdu Grunwaldzkiego. Zobaczmy, co uczestnicy robią na trasach.
Dnia dzisiejszego uczestnicy trasy trzeciej mieli za zadanie przeprawić się przez rzekę Drwęcę za pomocą łodzi. Kolejnym punktem, jaki czekał ich na trasie, była budowa mostu Leonarda da Vinci. Ostatnim elementem naszej trasy była podziurawiona rura, która po napełnieniu pozwalała na uzyskanie kolejnej wskazówki na naszej trasie.
Cześć, witajcie po raz kolejny z siódmej trasy, czwarty dzień naszej trasy. Zatrzymaliśmy się w Bryńsku na dłużej. Od Bryńszczan, od całego Bryńska dostaliśmy dużo, dużo ciepła, dużo, dużo przyjaźni, dużo, dużo pomocy. Dlatego my, jako siódma trasa tegorocznego Rajdu Grunwaldzkiego, postanowiliśmy również zrobić coś dla Bryńszczan od nas. Jak możecie zobaczyć, znajdujemy się właśnie na festynie regionów. Uczestnicy naszej trasy przygotowali stoiska miejsc, gmin, powiatów czy regionów, z których też pochodzą. Można tutaj spróbować regionalnego jedzenia, zobaczyć, jakie tradycje i zwyczaje panują w danym regionie, jakie zabytki można oglądać, zwiedzając dane miasta, czy też całe obszary naszego kraju. Także, jak widać, zaszczycili nas swoją obecnością tutejsi mieszkańcy, próbują, smakuje im, może przyjadą na urlopy właśnie do naszych miast. Jak widzicie, w taki oto sposób staramy się nawiązywać współpracę ze społecznością lokalną, co jest też jedną z idei Rajdu Grunwaldzkiego, którą my gorąco promujemy właśnie w taki oto sposób. Za chwilę czeka nas również festiwal piosenki biesiadnej, a na koniec coroczna rywalizacja z mieszkańcami Bryńska. W tym roku zagramy z nimi w piłkę siatkową. No być może przegramy jak co roku, ale ważne, że podejmiemy z nimi walkę.
Dziś wieczorem druhny i druhowie z patroli z trasy piątej Rajdu Grunwaldzkiego biorą udział w podsumowaniu fabuły. W trakcie odczynianych rytuałów zostanie przywołany i odwołany duch Marianny Romockiej. Wyślemy go tam, gdzie on być powinien. Wszyscy są przejęci tragicznymi losami jednakże Marianny Romockiej.
To już koniec czwartego dnia rajdu grunwaldzkiego. Zapraszam na następną relację.